Budynek starej szkoły, który grozi katastrofą budowlaną, jest obecnie przeznaczony na dom gości. W czasie pandemii tych gości troszkę mniej przyjmujemy ze względu na bezpieczeństwo samych gości, jak i sióstr. Natomiast no, chcemy go jakoś zacząć po troszeczku remontować, zaczynając przede wszystkim od dachu, ponieważ dach jest w katastrofalnym stanie i przez to też zostaje zniszczone w znacznej części już piętro. Budynek też ma dla nas szczególną wartość ze względu na to, że dzięki szkole, która funkcjonowała w czasie zaborów, klasztor nie został skasowany jak prawie wszystkie klasztory w całej Polsce. Utrzymałyśmy dzięki temu pozycję i w szkolnictwie, i też jako pozycję trwałego klasztoru, który dzięki temu przez osiemset lat istnieje i mogłyśmy się tu cały czas modlić. W czasie zaborów był, wizytował tą szkołę cesarz Józef drugi, cesarz austriacki, który postanowił klasztor ocalić ze względu właśnie na funkcjonującą szkołę, szkołę, w której też uczono języka niemieckiego i to był duży atut, dlatego że ta szkoła się ostała i dzięki temu został klasztor nieskasowany.
Znajdujemy się w opactwie sióstr benedyktynek w Staniątkach, w powiecie wielickim. W tle za mną budynek starej szkoły, gdzie niegdyś prowadzono jedną z najlepszych w Małopolsce szkół żeńskich przez długie wieki. Budynek został wybudowany w pierwszej kondygnacji jako parterowy, murowany. Po okazaniu się, że jednak kandydatów jest bardzo, bardzo dużo, został w dziewiętnastym wieku powiększony i nadbudowano część drewnianą. W dwudziestym wieku, w latach siedemdziesiątych przeprowadzono remont, kryjąc dach onduliną. To jest taka francuskiej technologii część pokrycia dachowego, bitumicznego, które po iluś tam latach się kruszy. Niestety no, od lat siedemdziesiątych mamy już pięćdziesiąt lat. No i uległa właściwie całkowitej degradacji struktura tego pokrycia. Zalewa tą szkołę, no i budynek w zasadzie jest zagrożony katastrofą budowlaną. Został nakryty tymczasowo folią, aby wody opadowe nie, nie, nie niszczyły tego dachu, ale to tylko taka krótkotrwała interwencja i teraz konieczność jest, aby ten budynek zachować. Budynek, który nawet kiedyś odwiedzał cesarz Franciszek Józef drugi z monarchii austriackiej, no, zachować jako relikt historyczny.
No, chciałybyśmy pozyskać jakiekolwiek fundusze, które by nam pomogły to odremontować. Liczymy właśnie na starostwo, Urząd Marszałkowski, może jeszcze jakieś instytucje pozarządowe, ale też liczymy na dar serca wielu ludzi, którzy też do nas przyjeżdżają, ale może nawet nie mogą czasami przyjechać, ale kochają to miejsce i są też z nim związane, ponieważ budynek tej szkoły jest bezpośrednio związany z budynkiem klasztornym, w którym przechowujemy bardzo dużo zbiorów muzealnych, którymi też staramy się opiekować. Mam nadzieję, że znajdą się ludzie, którzy będą nas chcieli wspomóc. Jeśli chodzi o zbiórki prywatne, to na pewno uruchomimy jakąś taką ogólną zbiórkę na ten cel, ale też można zawsze wpłacić na konto klasztorne, które jest na naszej stronie.